Szukasz niezawodnego monitoringu z autonomią zasilania? Poznaj kamerę Reolink Argus B320 oraz panel solarny do niej. Kamera posiada tutaj obiektyw oraz czujnik ruchu. Pod spodem mamy głośnik, żeby rozmawiać z kimś na odległość. Do tego mamy miejsce na włączenie kamery oraz miejsce na kartę microSD, a także miejsce na ładowanie naszej kamery. Kamera posiada wbudowany akumulator, który starcza na około miesiąc pracy. Dokup panel solarny do kamery i zapomnij o ładowaniu jej. Panel solarny podłączamy za pomocą końcówki USB typu C do naszej kamery. Tutaj. Reolink w zestawie dodaje super przejściówkę z micro USB. Kamera Reolink Argus występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, białym oraz czarnym. Jest to kamera bezprzewodowa, więc idealnie sprawdzi się w Twojej firmie, w Twoim domu lub domku letniskowym. Kamera śledzi każdy ruch w dzień i w nocy, nic nie umknie Twojej uwadze. Zestaw, który działa non-stop, bez kabli, bez kompromisów. Kliknij w link poniżej i sprawdź kamerkę.